Siemanko wszystkim, z tej strony Dawid. Witam was w serii World of Tanksa, czyli WOTA. W mojej serii, który to będzie mój drugi odcinek. Jak wiecie, co tygodniowo wrzucam. W tamtym tygodniu był War Thunder. Nie wiem, jak wam się podobał, może chcecie World of Tanksa co tydzień, nie wiem. Piszcie. Jak widzicie, trochę usprawniłem je, bo już trochę gwiazdeczek miałem. Tutaj tego już usprawniłem je w nowe ulepszenia. Trochę jest nowych ulepszeń w każdym. A dzisiaj sobie wykonamy jakąś misję w kampanii. Ja tak za bardzo nie wiem, o co tu chodzi, ale postaram się jakoś to dociągnąć. Szczególny pojazd. Spróbujemy przynajmniej. Co tu mamy? Czołgi lekkie. Poczęta. Niedostępne. Warunki główne. Wygraj bitwę. Bądź wśród pierwszych 10 graczy w twojej drużynie pod względem doświadczenia. Warunki poboczne. Przetrwaj bitwę. O co tu chodzi? Ogólnie w poprzedniej misji na tym pojazdów, tak? No rozpocząłem, no i dupa. To może coś w misjach. Od zera do bohatera. Co tu mamy? Wymagania, jakiś dostęp mniej więcej niż 100. A nie wiem, o co chodzi. Co pogramy w losowe. Co wypadnie, to wypadnie. Gramy, nie? Ostatnio trochę zagraliśmy, chyba z 3 bitwy. O Jezu, nie wiem, który zacząłem.
Przepraszam was teraz chwilę, ale muszę coś sięgnąć. Mój zajebisty stoper, którym jest komórka. Muszę zobaczyć, ile to już się nagrywa. Ojej, tak będzie, to będzie tak 21. Dobra, skończę o 21 i dobrze. No dobra. Widzimy, mamy sobie bitwę. Daję sygnał i lecimy, nie? Z tym kuksem. A macie popierniczamy. Zasuwamy. O, ale słaby jestem, na ostatnim miejscu jestem w rankingu czołgów. Słabizna. Dawaj tam mi kogoś. Jej. Ale mnie rozwalił dziad. Dobra. Wróć do garażu. Trochę szybko poszło, ale no co zrobisz. Trochę sobie pogramy takimi, co ostatnio nie było. Tu ma dużo nawet gwiazdek. O, tym jeszcze dużo nie grałem. Tu mamy czołg taki jeden trochę, nie wiem, czy to gorsze są, czy to lepsze, jeszcze nim nie grałem w ogóle. Zobaczymy, jak to będzie. Ale jak mnie wkurzy, to już nigdy nim nie zagram. Chyba wiecie, jak to jest, nie? No. Przejdzie z góry. No. A co to jest? Czerwona linia? Granica pewnie. No, szybciej pedały. Ale posuwam. Normalnie jestem piąty w najlepszych czołgach, a jadę, jakbym miał zaraz zdechnąć. Normalnie się wleczę jak No nie wiem co no. Staruszek już w swoim wieku, no. Już tak z 70 lat co ma. Tam ci co zasuwają jakby jak staruszki, które widzą budyń czy coś. No ja? No co? Jadę jakbym miał zaraz, nie wiem. No i co to jest, no. Żadnego czołga nie ma. Co to ma być? Ej? Nic nie ma. Ale ja niego nie widziałem. Co to było? W ogóle co? Co to było? Co to za dziadostwo? Ale mi dzisiaj idzie. Wspaniale. Chcecie może zobaczyć przebieg służby? 42,5. Zwycięstwo. To jest hańba. Normalnie. Napraw pojazd już się popsuł. Fajnie. Jedziemy tam. No już dlatego go nie używam, taki słaby. On trochę ma. O, ten w ogóle nie ma. Zobaczymy tego. No drugi poziom to może coś tam damy radę. Ten tak za bardzo tu nie ma. Co pod maską, ale może da radę. 1019 graczy. Masakra. Jestem na 7. miejscu w najlepszych czołgach. No to trochę będzie jadki. Macie jaki duży. Rozwalę każdego takim. Ciekawe, jaką ma siłę rażącą. Przebije czy nie? Zobaczymy. No jeszcze około 15 minut. Więc mamy dużo czasu, żeby kogoś jeszcze rozwalić. Dominik pewnie tam siedzi, mi się zlecił. Sorry w ogóle, że tak nie wstawiamy ostatnio, ale jak wiecie, mam egzaminy, muszę się uczyć. A Dominik tak nie wie co wstawiać. Więc tak trochę no zajebiście.
Nawet nieźle idzie. Zwaliliśmy już jednego. Następny. Gdzieś tam siedzi. Jednego gdzieś tam odkryć. O, tam stoi jakiś dziad. Gdzie on był? Nadal nie podjadę. Słabeusz. Dawaj, dawaj. Jeszcze go możemy rozwalić. No i wyłaź. Ale dostałem. Co to było? Masakra. Toż to nie widziałem go. Znienacka, no wyszedł, no kurde, no coś. Wyszedł i mnie rozwalił, no. Nawet go nie widziałem. Tu w bitwie. Co tu mamy? 77 ma gwiazdeczek. Tego możemy wziąć. Takimi bardziej, co nimi nie grałem ostatnio w ogóle. Mają po mało gwiazdeczek. Widzicie, nic nie ma z nim. Gramy nim. Zobaczymy. Może dotrwamy nim dłużej niż tamtymi. O, trochę słabo. Ale no, nie ma co wydziwiać. Jestem tam w jakiejś grupie. Zobaczcie. Każdy ma czołgi. O, tu stoi gostek, co ma taki sam jak mój. No, trochę no, trochę inny, bo ma tam lufę chyba inną. Ten go usprawnił lepiej. No i tak. Dzisiaj tak za bardzo nie będziemy wzywać chyba. Chyba. Jestem zmęczony dzisiaj. Po całym dniu roboty. Jeszcze w szkole byłem. Chyba wiecie, jak to jest, nie? Przychodzicie i idziecie do roboty i tak dalej. Chyba ja. No, ja tam nic nie mówię, że coś nie jest zmęczony, a... Znaczy, że ktoś jest zmęczony, a nic nie robi, on coś tam. On nic nie robienia można być zmęczonym też.
O nie, muszę iść pomóc im. Ale ich rozwalą zara. Szybko. Pojadę od drugiej strony. Może tam ich złapię. O, ten to ma strzał. Tylko zanim tam dojadę, to normalnie mije trochę czasu. Jeszcze może mi to jakiś wyskoczyć gostek. O, właśnie o to mi chodziło. Dostałem. Czemu to musiałem być ja? Nie mógł być inny ktoś. Muszę zawsze ja być, nie? Czemu to? Tak. No czemu? Musi tak być. Pewnie jakiś czołg już do naprawy czekają, a nie w bitwę jest jeszcze, no to może wygramy coś tam. A tu nie można, tu mamy tyle. O, tu jest zero. Trzeba dobić trochę. No masz tam. No nic nie ma. Gramy. Losowe bitwy są najlepsze. Nie trzeba tam się tego, coś tam pierdzielić. 41, tak z 8 minut. Około 8 minut jeszcze. To damy radę. Tak jeszcze do 21. A ten co ma z tyłu? Jakiś kurde siodełko dla dzieciaka jakiego. Gdzieś tam ktoś wsiądzie i zaraz na polu widzenia jest. Nic nie myślę. No chyba, że to do czegoś innego ma służyć. Może to jakaś nawigacja? Z satelity się łączy i hello tam ludzie u góry. Pokaż tam mi przeciwnik. Wszystko ma swoje zastosowanie. Wszystko nie musi działać, nie? Oczywiście. Aha, ja mam jakieś takie strzały. Nie wiem, co to jest. Takie strzały jakieś. Ojeju.
Ale mnie rozwalił. No zobaczyłem go i mnie rozwalił. Gąsienica, jak dostaniesz, to już po tobie. Już nie ma co. Jak tam moje słoneczka? Są bitwy jeszcze. Do samego końca będą walczyć. Niech walczą. A ja mam tutaj dwa takie, o. To nie wiedziałem. Czy tam trzy aż. To dużo. Mamy dużo i ich. Mamy dużo ich. I ich. Kurde. Oj, przepraszam was. Zagramy sobie jeszcze tym. A co? Zaszalejemy, nie? A co tam? Zobaczymy, jak to pójdzie. 300 wystarczy. Ponad 300 było graczy i teraz są mniej niż 300. Czemu tak mało? No teraz już będzie ponad 200 tylko. No jeszcze mniej niż 200 i co jeszcze będzie, co? Mniej niż 100? O Jezus. No dobra. Oczekiwanie na graczy 2, 8, 2, 7, 2, 6, 2, 5, 2, 4, 2, 3, 2, 2, 2, 5. No jeszcze tak z 2 minutki. To jest gdzie ja co ja gadam. Teraz głupotę chyba gadam. Około 6 minut czy tam 5 jeszcze zostało. Damy radę. Damy radę. Nie, nie damy rady. No co na mnie krzyczysz, ty głosie z komputera? Jadę chyba, nie? To wkurzać będzie. Cała jedna bitwa widać, że tak około 15 minut trwa. Tutaj mamy zegar jakiś, ale ja i tak nie dotrwam do pełnej bitwy. No przepraszam, że wam już śpiący jestem. Jak mówiłem, nie dotrwam do pełnej bitwy pewnie. Zginę jakoś tam męczarnia. O, już jadą po mnie. Muszę się schować gdzieś szybko. Szybko. Pierdowa jakieś. Nie będzie strzelać.
I co, nie strzelają do mnie? To co to za czołgiście, co nie strzelają do mnie? Jakieś łamagi, cioty. Tam pierdoły. O. Ale spierdzielił. Tam stoi dziad. Ale dziad mnie rozwalił, masakra. Ale trochę postrzelali. Nie? No i tak. Trochę widzieliście, trochę widzieliście, że jestem słaby. O, oczywiście naprawa. Teraz trzeba naprawić i tak tyle kasy wydaje się, nie? No, zawsze tak jest. Przebieg służby, zobaczymy, no 40%, no jeszcze gorzej niż ostatnio. Ale więcej. Zniszczono 2, tam średnia uszkodzeń na bitwę. Trafienia, tak 30% mam ocena osobista. A tak nawet. Jakoś leci. Dobra. Pograliśmy sobie, pogadaliśmy. Subskrybujcie, lajkujcie, gadajcie każdemu, babce, dziadkowi, rodzicom, tacie, mamie, siostrze, bratu, kuzynowi, kuzynce i tak dalej. Bezdomnym możecie mówić, nie wiem, psom, kotom, zwierzakom głównie, nie? No. Dziękuję za wszystko. To wszystko, co chciałem powiedzieć na dzisiaj. No to na razie i cześć. Siemaneczko.